Witajcie kochani na moim kanale. Dziś taki krótki filmik z podsumowania roku. Dla mnie trudnego roku. Kilka osób wychwyciło ten smutek w moim głosie, bo był to dla mnie dość trudny rok, dla mojej rodziny. Myślałam o tym nawet, żeby przestać nagrywać, ale wasze komentarze i ten ogród po prostu zawsze dodawały mi sił, bo człowiek mógł myśleć o czymś innym. Chciałam również podziękować tym osobom, które zostawiły komentarz z życzeniami. Ja dopiero dziś przeczytałam te komentarze, bo po śmierci teścia po prostu straciłam chęci do czegokolwiek, więc chciałam naprawdę Wam za to podziękować. Chciałabym również złożyć Wam najlepsze życzenia, dużo zdrowia, uśmiechu na co dzień, spokoju, realizacji marzeń oraz dużo satysfakcji w nadchodzącym roku. I również podziękować Wam za ten kolejny rok, że jesteście ze mną, że lajkujecie, subskrybujecie i komentujecie mój kanał. Wiadomo, że nie zawsze to są miłe komentarze, ale dziękuję tym osobom, które mnie wspierają. Dziękuję za ten czas, jak również za udostępnianie moich filmów. To jest bardzo miłe. Zapraszam wszystkich na kolejne filmy, jeśli będą się pojawiać. Myślę, że już w przyszłym roku, bo mam tam kilka do zrobienia filmów, które obiecałam. Wracając do tematu filmu z podsumowania roku, co się udało, a co jest moją porażką. Tak więc udała mi się rabata trawiasta. Bardzo podoba mi się to zestawienie roślin. Jest to rabata prawie bezobsługowa, więc jestem z tej rabaty zadowolona i już na pewno nie będę tam nic zmieniać. Druga rzecz, która mi się udała w tym roku, to zakup nowych róż na rabatę różaną, bo jak większość osób wie, to tą rabatę różaną tworzę od 4 lat i co roku jakieś nowe rośliny się tam pojawiają. Bo wiadomo, że rośliny kosztują, więc nie wszystko da się zrobić tak od razu. W tym roku również kupiłam kilka powojników, bo wiecie, że u mnie większość powojników mam, które kwitną na pędach zeszłorocznych i zakwitają kwiecień, maj, czerwiec. Później one kwitły, ale były to takie pojedyncze kwiaty, więc w tym roku kupiłam kilka powojników, które będą kwitnąć na pędach tegorocznych.
Te takie powojniki przycina się niżej i takie powojniki kwitną koniec czerwca i aż do mrozów. Mam nadzieję, że z czasem po prostu te pergole będą pięknie latem wyglądać. W tym roku kupiłam również dosyć dużo roślin cebulowych, bo brakowało mi kwitnących kwiatów wiosną. Większość cebulek to narcyzy, bo narcyzy są trujące i zauważyłam, że pięknie kwitną co roku, bardzo ładnie się rozrastają i nornice je omijają, więc kupiłam tam na rabatę różaną właśnie trochę więcej narcyzów. Mam nadzieję, że będzie to pięknie wyglądać. Oprócz tego zadowolona byłam w tym roku z ogórków, papryk i pomidorów, choć powiem Wam, że przyszła zaraza i pomidory musiałam pozbierać do pudełek, ale i tak byłam zadowolona, bo bez oprysków miałam swoje warzywa, więc byłam zadowolona z tego. Minus taki, że to jest moja właśnie już zaczynając od porażek, to minus taki, że niestety, ale nie dopilnowałam sobie w tym roku. No i ten foliak mi się zniszczył. Także plan na najbliższe lata, żeby sobie uzbierać pieniądze na szklarnię. Tak to wygląda. Więc chciałabym właśnie jakąś szklarnię taką niedużą sobie kupić. Jeśli chodzi o moje następne porażki, to na pewno moją porażką były hortensje ogrodowe, które w tym roku prawie w ogóle nie zakwitły. Nagrałam filmik we wrześniu, co zrobić, aby ewentualnie w przyszłym roku zakwitły. Jeśli w przyszłym roku nie zakwitną, to na pewno ta rabata troszkę tam się pozmienia, no bo chciałabym, aby hortensje ogrodowe u mnie kwitły. W tym sezonie również nie byłam zadowolona z truskawek. U nas była susza i truskawek było dość dużo, ale były drobne, więc nie byłam z tego zadowolona. Oprócz tego moja brzoskwinia i nektaryna, pomimo tego, że pięknie kwitły wiosną, to niestety nie zaowocowały, więc będę musiała pomyśleć, co z tym fantem zrobić. W tym roku miałam problem ze ślimakami, nornicami i mrówkami i liczę na to, że w przyszłym roku będzie trochę lepiej. Do usłyszenia.